Cześć grzybofile! Witam Was 1 listopada, kolejny raz z Beskidu Sądeckiego, wreszcie odpowiednio doświetlonego pięknym słońcem jesiennym, już listopadowym. No i niestety ta nazwa miesiąca zobowiązuje, bo o ile liczyłem, że w końcu pokażę Wam wspaniale rozświetlone tutejsze kolory liści, no to właśnie tych liści jest już coraz mniej. Ale co poradzić? Przynajmniej mamy wyłaniające się za mną zza chmur Tatry, no i wspaniale oświetlone, ciepłe górskie zbocza, ku którym teraz będę zmierzał. W poszukiwaniu grzybów, rzecz jasna. Być może dostrzegliście brak ciągłości dat pomiędzy moimi poprzednimi nagraniami stąd, a tym dzisiejszym. Zgadza się, planowałem wówczas zostać tutaj 3 dni. Tyle też czasu tu spędziłem, lecz trzeciego dnia filmowanie okazało się zbyt dużym wyzwaniem, ponieważ cały czas padało, tak więc nici z poszukiwań grzybów. Dlatego też po paru dniach wracam tutaj, na szczęście do już znacznie lepszej pogody. Co prawda na brak opadów tutejsze lasy nie mogą w ostatnim czasie narzekać, ale mimo wszystko, aby zmaksymalizować szanse powodzenia moich grzybowych poszukiwań, na początku skupię się na okolicach strumienia. No i już mamy pierwszy grzybowy sukces. Spójrzcie, co tam się żółci na przeciwległym zboczu. Kurki, rzecz jasna. Pięknie, pięknie. Nieco skryte liśćmi, ale mimo wszystko tak jaskrawo wybarwione, że nie sposób byłoby je przegapić. Zabieram je i zbieram się dalej, bo stoję na tym zboczu mocno niestabilnym, dość niepewnie. Koszyk poszedł w ruch, tak więc grzybobranie uważam za rozpoczęte.
Może do kompletu jakiś prawdziwek by się trafił. W każdym razie tamte świerki i jodły wyglądają zachęcająco. Choć i wśród buków mógłby borowik szlachetny rzecz jasna również jakoś mi się ujawnić, mimo grubości tego dywanu z liści, który nieco kamufluje tutaj jego niezbyt rzucającą się w oczy kolorystykę. Zobaczmy więc, co nas tutaj czeka, poza bardzo grząskim terenem. Koryto strumienia zaczyna schodzić ostro w dół. Ja aż tak nisko schodzić bym nie chciał, jednak kierując się wzdłuż zbocza, a nie właśnie do dołu. Więc idziemy sobie tak właśnie na przełaj, tymi bukami, świerkami, jodłami. Też jak widzicie, ta trasa najwyraźniej będzie poprzecinana kolejnymi strumykami, czasem tak niepozornymi jak ten, którego włączając teraz nagrywanie w ogóle nie widziałem. Ale coś tam się tli pod tymi liśćmi. No i po paru zaledwie krokach mamy kolejne pyszne grzyby jadalne. To już w wersji nieco przemoczonej, no ale jak wam mówiłem po ostatnich opadach, nie powinno nas to za bardzo dziwić. Są to lejkowce dęte. Bardzo smaczny gatunek jadalny, choć w Polsce nadal trochę jeszcze niedoceniany. No cóż, ledwie parę owocników, przeważnie rośnie znacznie bardziej masowo. Można czasem cały kosz nim zapełnić z jednego stanowiska, ale dobre i to dołączy zatem do kurek. Choć gdy rozejrzeć się dokoła, to okazuje się, że jednak trochę go tu rosło. W czasie przeszłym, bo część owocników już rosnąć raczej przestała. Niektóre wręcz są już niezdatne do zbioru, ale trochę jeszcze się nada. A spójrzcie, co za pięknotkę mamy tutaj. Nawet dwa owocniki gatunku bardzo spektakularnie wyglądającego, zwłaszcza właśnie po opadach. Te kapelusze wręcz lśnią, tak perliście. Być może gatunek Wam znany, bo już go Wam swego czasu pokazywałem. Jest to monetka bukowa, stosunkowo rzadko spotykana. Tu, jak sama nazwa wskazuje, wszystko się zgadza na konarze buka. Gatunek co prawda niejadalny z uwagi na swą niesmakowitość, <laughs> natomiast wykorzystywany choćby w produkcji antybiotyków. Więcej informacji o niej znajdziecie w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl. Serdecznie zapraszam.
Spotkało nas, mnie, ale i was przy tej okazji nie lada szczęście, że rośnie ona sobie właśnie na opadłym już konarze, na opadłej gałęzi, bo często można ją wypatrzyć gdzieś wysoko, wysoko na drzewie w miejscu uszkodzenia. Tak więc świetnie. Miło było panią spotkać, czy właściwie dwie. Ruszamy szukać dalej grzybów. Ogólnie rzecz biorąc, cudownie się tutaj chodzi, bo mamy naprawdę bardzo zadowalającą różnorodność gatunkową. Niekoniecznie jadalnych grzybów, ale generalnie rzecz biorąc mam co fotografować co chwila przy jakichś znaleziskach pokazywanych wam lub nie, przycupnąwszy, <laughs> przycupnowując. <laughs> W każdym razie cudowny dzień. Na to właśnie liczyłem, powstrzymując się od filmowania z jakimś większym rozmachem w pierwszy dzień mojego poprzedniego pobytu tutaj i licząc właśnie, że doczekam się takiego dnia słonecznego, by w pełni piękno tutejszej roślinności, jak i grzybów oddawać na nagraniach i zdjęciach. Jakoś najbardziej prawdziwkowo kuszą mnie takie mszyste fragmenty iglaste tutejszych lasów. Mimo że poprzednio, jak pamiętacie, to wśród buków znajdowałem tu prawdziwki. Póki co mamy dowód na to, że prawdziwki tutaj są, choć ten doczekał się już zajęcia przez inny gatunek grzyba. Ten żółty kolor o tym świadczy. Zresztą kiedyś wam o tym szerzej wspominałem. O takim właśnie pasożycie podgrzybków i borowików. Zrobiło się wprawdzie nieco pochmurno, ale niech nas to nie zraża, grunt, że nie pada. Chodźmy zatem w buki, tam będzie nieco widniej. Tu las wygląda przecież nie mniej zachęcająco. O! <laughs> Udało się bez wyłączenia aparatu. Mam nadzieję, że mieści się w kadrze ten okaz. Często się bowiem zdarza, że tuż po wyłączeniu nagrywania natrafiam na coś ciekawego. Tutaj mamy prawdziwka. Jakby nie było prawdziwek. Rzecz jasna, niezdatny już do zbioru, ale bardzo spory okaz. No i na to bym liczył. Między innymi, choć właśnie lejkowce dęte też mogłyby tu być, choćby już wam dziś przeze mnie pokazane. A może i coś ciekawszego, rzadszego. Sprawdźmy.
Jest tu pięknie. Ten fragment lasu kojarzy mi się z moimi ukochanymi podkarpackimi lasami z rodzinnych stron, choćby z okolic Sanoka. Tylko niepokoi mnie nieco ta narastająca pochmurność. Mam nadzieję, że żadnej ulewy z tego nie będzie, bo część nieba jest jeszcze błękitna jak najbardziej. Ale z drugiego krańca nadciągają wcale niezbyt optymistycznie wyglądające chmury. Na szczęście słońce uparcie, zawzięcie, konsekwentnie z nimi walczy. Więc jest jeszcze nadzieja na kontynuację słonecznego dnia. No i mam nadzieję, że na kontynuację zbiorów, bo coś, szczerze mówiąc, tutaj wyżej, na tym właśnie stromym zboczu, gdzie siłą rzeczy jest bardziej sucho, jakoś niestety grzybów jest zdecydowanie mniej niż w tamtych mszystych fragmentach bliżej strumienia. W takim razie wdrażam trzeci etap mojego dzisiejszego planu, mianowicie przemieśćmy się tą oto leśną drogą na skraje lasu, gdzie na pierwszym ujęciu, w którym do Was dziś przemówiłem, powitalnym ujęciu, pokazywałem Wam właśnie łąki poprzerzedzane zagajnikami. Liczyłbym tam na jakieś modrzewiowe zagajniki, ewentualnie na sosnowe, ale choćby same modrzewie też byłyby dla mnie zadowalające pod kątem interesujących mnie gatunków grzybów. Zobaczmy. No bo tu z kolei też by było miło pochodzić, ale niestety ta część właśnie w tę stronę od drogi, ta część lasu jest objęta rezerwatem przyrody. Zbliżamy się właśnie do łąki. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądała nadchodząca część moich grzybowych dzisiejszych poszukiwań. A niewykluczone, że będą one nawet rydzowe, jeżeli zauważycie te sosny na skraju lasu właśnie. Wręcz idealne połączenie dla rydzów, a warunki atmosferyczne też jak najbardziej sprzyjające. Tak czy inaczej, rozejrzyjmy się. Ach, poza tym jest pięknie. No tu właśnie widzicie, na przeciwległych zboczach królują drzewa iglaste, a tam skąd przyszedłem trochę też liściastych, niestety coraz bardziej już ogołoconych ze swych liści właśnie. Tam jeszcze mamy też, im wyżej właśnie, tym więcej buków. Tak czy inaczej jest pięknie.
Choć upragnionych przeze mnie modrzewi jakoś bardzo dużo tutaj nie ma, ale myślę, że jeszcze jest szansa na natrafienie na jakiś modrzewiowy zagajnik dziś. Jednak te nieliczne modrzewie i w odróżnieniu od widoków z ubiegłego tygodnia już się jak najbardziej na żółto przebarwiające. Jeśli pamiętacie, wówczas jeszcze były jak najbardziej zielone. Wystarczyły grzybom jadalnym w postaci tych oto maślaków żółtych, by się pojawić tutaj właśnie na tej łące. Maślak żółty, pyszny grzyb jadalny, rosnący właśnie wyłącznie w towarzystwie modrzewi. W tym przypadku w odległości, jak widzicie, ładnych paru metrów od lasu. Dodajmy, że są to całkiem dorodne, całkiem młode, świeżo wyrośnięte i wcale nie zaczerwione owocniki. Tak więc grzyby borowikowate absolutnie ostatniego słowa jeszcze nie powiedziały, mimo że mamy już listopad. Sam w to nie mogę uwierzyć, ale wedle zegarka, który raczej nie kłamie, już od 4 godzin szwendam się po tutejszych lasach. Tak więc najwyższy czas obrać kierunek powrotny, jednocześnie po drodze rozglądając się najpierw po tutejszych łąkach, natomiast pod koniec dzisiejszej trasy czeka mnie jeszcze etap leśny. Choć sam skraj lasu i łąki bywa tutaj mocno pozarastany, dość płynnie przechodzi jedno w drugie, ale nic. Jakieś to przynajmniej urozmaicenie. Nie będę szedł jak po linijce, lecz będzie wypadało obierać doraźnie najbardziej obiecujące trajektorie. Jednocześnie naprawdę wcale by mnie nie zdziwił jakiś prawdziwek na skraju lasu, czy już wręcz na łące. Koźlarze też tak lubią rosnąć. No cóż, w każdym razie grzybów stricte jadalnych jak najbardziej nadal wypatruję. A poza tym różnych interesujących łąkowych wodnichowatych. Tym sposobem stosunkowo szybko trafiam z powrotem do lasu. Mam nadzieję, że coś grzybowego jeszcze ma mi do zaoferowania. Z grzybów jadalnych najbardziej ucieszyłby mnie prawdziwek. Choćby jeden. Owszem, maślaki cieszą, kurki też, lejkowce dęte też. Jednak co prawdziwek już w listopadzie, to prawdziwek. A no właśnie, bo ja się teraz zorientowałem, że najwyraźniej nie powiedziałem wam na tym nagraniu, że tym razem również przyjechałem w tutejsze lasy na 3 dni. Wczoraj po południu, Tak by dziś, jutro i pojutrze grzybów szukać i pojutrze właśnie do Krakowa dopiero wracać. No dobrze, czekają nas najwyraźniej w najbliższych minutach ponownie strumienie. Na mojej drodze one się muszą siłą rzeczy pojawić, abym dotarł z powrotem do celu. A jak strumienie, no to miejsca lepiej nawodnione, tutaj wręcz dość grząskie, a więc dające jeszcze większe szanse na grzyby. Zresztą przecież nad strumieniem zacząłem dzisiejsze zbiory od kurek. Strumienie stwarzają tu oczywiście pewne utrudnienie w wędrówce wzdłuż zbocza, jednak jednocześnie stanowią jej niewątpliwe urozmaicenie. Piękny las, piękny. I chyba natrafiłem na bardzo obfitujący w opieńki pniak. Przynajmniej z tej odległości wyglądają na opieńki. Sprawdźmy. Zdecydowanie tak. Opieńkowy urodzaj. Opieńki na pniaku, w tym przypadku buka. Choć o opieńkach ja Wam przeważnie nie mówię, bo jest to temat dość złożony, mianowicie najpospolitsza nazwa, jaka z opieńką Wam się kojarzy, czyli opieńka miodowa, tak naprawdę odnosi się do gatunku, który wygląda dość inaczej, to znaczy nie ma w ogóle praktycznie tych łuseczek na kapeluszu. Tak więc pozwólcie, że tej opieńki Wam nie podpiszę, bo z opieńkami w systematyce panuje dość spore zamieszanie, jak które poszczególne gatunki z nich rozumieć. Tak więc szersze omówienie tematu opieniek zostawmy sobie na osobny film. Z minuty na minutę robi się coraz bardziej szaro, buro i ponuro. Tak więc myślę, że realizację prawdziwkowych ambicji zostawię sobie na jutro. Jutro ma być słonecznie. Trzymajmy za to kciuki. Tak więc, abyście następnych moich nagrań nie przegapili, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę. Szczególnie wdzięczny będę, jeżeli zechcecie dołączyć do grona wspierających, co umożliwiłoby mi polepszenie jakości moich nagrań, jak i zwiększenie ich częstotliwości. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!